E. Siema. Ja pierdolę. Biednemu to zawsze wiatr w oczy i chuj w dupę.
Miałem okres, gdzie codziennie konia waliłem. Codziennie, kurwa.
Dalej tak mam. Nawet po dwa razy.
To jest fajna laska.
Słuchajcie, jeżeli wbije się kasa na monitor, to będzie body painting. Nie dostała bana za to, dlatego że to jest body painting.
Dobra. Jak będzie pięćdziesiąt k na Instagramie, to walę kopa w grzejnik.
Dawaj.
Ale to by było zbyt proste.
Bo cyców nie mogę pokazać.
No, kurwiłabym się za pieniądze.
Leci stuwa, ale że muszę być przysiady.
Dobra.
<laughs> No co, Krzychu rucha Martę.
Sprawdź story Minimajka, naprawdę ostre dymy się tam dzieją, pierdolą Martę razem z Krzychem na dwa baty, a mikser tylko patrzy i oblizuje usta, wielkie dymy, mówię ci, nie no żartuję, chuj z tym Karlem, kurwa spacja mi nie dziala.
Dzięki ma za dwa dolary.
Błagam duo z oliwką kurwa proszę nareszcie dziewczyna na streamie, błagam niech powie grzyby, tak dawno nie słyszałem kobiety w swoim życiu, proszę duo z oliwcią, to wcale nie jest Luki Stevena zmieniacz głosu, po prostu zazdrościcie hejterzy Blood Trail.
Dzięki za dwa dolary mu. <laughs> Ale on nie jest głodny. Czemu słuchamy patologicznych piosenek? Ale jestem nobem jebanym. Co?
Nie pieprzę na boku, po co mi te czorty, już dawno odbiłem swój własny szlak. Rodzina, dom, przyjaciele i rap.
H B kurwa R K. Dawaj mi dupa!
Masło zagrzany, jaja kiełkoczą, wkurwiony będzie jak nie zamoczą. Chuj ja dam teraz, on ma tam w genach, jak cię dopadnie, to zrobi ci drenaż. Pewnie już rucha.
No zabij tę dziwkę jebaną!
Dojdziesz, bracie, choć krucho jest.
Milion punktów na Dariusie i wpierdolił linię jak szmata jebana. A widzę, lubi se przyintować.
Ej, nigga. Dziwko to Trójmiasto, a nie São Paulo. Budzę się ze saną pał, dzwoni do mnie trapfon. Halo. Lamusiaku to dzwoni po to samo co ostatnio. Ja nie mam teraz.
Mój stan cywilny? Śmieć. Krzychu dyma Murcix, zoba insta, ja ci dymam starą, zobacz w pokoju obok, kurwa, za trzy godziny. No pizdę zamknij z tym, no. <laughs> Ja pierdolę, no jak tak można? No w piździe to mam.
Akcja Market Garden siedemdziesiąt dwa polskich żołnierzy heroicznie broni się pod Westerplatte i wyciagasz pojazd pancerny Szlezwig w Holsteinie. W końcu sytuacja beznadziejna i przysylaja ziomeczka z biala flaga na rokowania i drze on mordę dla ciebie chlopki chodźcie to sobie pogadamy, a ty wychodzi. On cos tam pierdoli jakieś smuty, a ty swoje tralezery wzory dwadzieścia dziewięć ściagasz i straszna trawę zrywasz flagę temu emisariuszowi, wycierasz sobie nią do obsztali. On się pyta taki całkowicie zszokowany, ponieważ mimo ze zaschłyszany miało polskiem braku szacunku i cynizmie szeroko rozumianym pol Polnische was machen die das ist die Weis fatne pax pax pax. A ty odpowiadasz, ja tobie mistrz krzyżacki tutaj daję dwa nagie miecze.
<laughs> Jaki Moonman za sześć dolarów łącznie.